Michal Koterski kontra Kuba Wojewódzki. Takiego starcia nikt się spodziewal. Poszło o rachunki i kurtkę. Michal Koterski jakiś czas temu opisał własne doświadczenia i walkę z nalogiem w ksiazce Michal Koterski. To już moje ostatnie życie. Wówczas smielej zaczął mówić w mediach o tym, że był narkomanem, który uzależnił się także od substancji odurzających i alkoholu. Na szczęście udało mu się wyjść z trudnych chwil obronna ręka. Teraz stara się uwrażliwiać innych na temat uzależnień, wracając do przeszłości. Aktor postanowił więc odwiedzić Kubę Wojewódzkiego, który współprowadzi podcast Wojewódzki Kedzierski i otwarcie poruszyć przed mikrofonem trudne tematy. Wówczas nie mógł się spodziewać tego, jaki wywiad go czeka, ponieważ w pewnym momencie ostro chciał się z prowadzącym. Dziennikarz zaczął rozliczać go z prywatnych zaszłości. Powołał się jednak na fragmenty książki, które jego zdaniem zaklinają rzeczywistość i ubarwiają prawdę na niekorzyść innych wspomnianych przez Koterskiego celebrytów, a w tym i jego. Pamiętasz, jak kiedyś zadzwoniłeś do mnie w dniu swoich urodzin i powiedziałeś, że jesteś samotny, że nikt o tobie nie pamięta, ja pojechałem do ciebie, dałem ci kurtkę skórzana. Napiliśmy się wina, celebrowaliśmy twoje urodziny, a po paru godzinach zadzwonili do mnie znajomi, że jesteś w klubie i opowiadasz, że Kuba chyba jest P M, bo dal ci kurtkę bez okazji, wytknął gwiazdorowi Kuba Wojewódzki. Michal Koterski nie był w stanie potwierdzić, że faktycznie powiedział tak obrazoburcza opinię o dziennikarzu T V N. Lecz nie zaprzeczył również temu, że faktycznie mogło się tak stać. Mimo luki w pamięci zreflektował się publicznie i w podcaście przeprosił Wojewódzkiego. Kuba, nie pamiętam, żebym to powiedział, ale możliwe, że to powiedziałem. Nie będę się zastawiał i mówił, że na pewno nie. Jeśli cię uraziłem, to przepraszam. Może rzeczywiście byłem naćpany. Wtedy byłem osoba, która była zagubiona, wyznał Koterski w odpowiedzi. Na tym jednak konfrontacja obu panów się nie skończyła. Wojewódzki nie mógł bowiem przeboleć tego, w jaki sposób kolega, któremu zaoferował godziwa posadę, by pomóc mu odbić się od dna w trudnej sytuacji, opisał go w swojej książce. Jak przyznał, w tej książce jestem pokazany nie jako ktoś, kto się z tobą zakolegował, zatroszczył, dal ci pracę i moim zdaniem mocny wizerunek. Ale jako ktoś, kto z tobą rywalizował, wspomniał. Wojewódzki zaznaczył przy tym, że prawda wyglądała zgoła inaczej, niż przedstawił to jego znajomy z branży. Okazuje się, że król T V N nieraz płacił bajońskie sumy w restauracji swojego znajomego.
Gdzie Koterski pozywial się do syta na jego rachunek, nie chcąc bulić za pozywieniem z własnej kieszeni. Zastanawia mnie, dlaczego w tej książce nie ma, że ja, przechodzę obok knajpy mojego przyjaciela na placu Trzech Krzyży. Dowiaduję się, że jadles i piles na mój rachunek przez parę ładnych tygodni. Mam wrażenie, że ta książka ocenzurowała trochę świat. Czuję się oceniony jako twój konkurent, a nie jako ktoś, kto dal ci pracę i w trudnych chwilach płacił rachunki, dodał Wojewódzki, chcąc odświeżyć pamięć Koterskiemu. Ten nie dał się jednak tak łatwo sprowokować i na atak, odpowiedział atakiem. Wówczas zaznaczył, że nie miał zamiaru nikogo oceniać w swojej publikacji, a Wojewódzki zapracował na opinię kogoś, kto pracę traktuje wyżej od znajomych ze względu na wiele sytuacji, które przewinęły się w życiu Wojewódzkiego od czasu rozpoczęcia przez niego kariery telewizyjnej. To jest powszechna opinia o tobie, że kariera jest dla ciebie ważna, że jesteś bardzo dobrym graczem i zachowałeś się jak wytworny gracz. Nie mam do ciebie o to pretensji. Oczywiście, ty możesz mieć do mnie pretensje, że zapłaciłeś za mnie rachunek. Jeśli tak, to ja cię przepraszam, mogę ci oddać pieniądze za te rachunki. Nie ma problemu. Potrafię przyznać się do błędu, skwitował Michal Koterski, zachowując rozwagę w zderzeniu z ostrymi słowami Wojewódzkiego. Kuba Wojewódzki nie zamierzał zostawić komentarza Koterskiego bez stosownego afrontu. Tym razem powołał się na niedawną aferę z Chylińska i Foremniak. Wówczas prowadzący show Kuba Wojewódzki oczernił koleżanki z Mam Talent na wizji, twierdząc, że obiecywali mu, że porzuca stanowiska w formacie po odejściu Wojewódzkiego z jury. Ostatecznie do chwili obecnej jest część obsady programu. Przypomnijmy jednak, że zarówno Małgorzata Foremniak, jak i Agnieszka Chylińska nie zgodzili się z dawnym znajomym i przedstawili swoje wersje wydarzeń. Zaznaczając, że Kuba nie poinformowali o odejściu z Mam Talent, a także nie kontaktowali się z nimi po rezygnacji z posady. Zdaje się, że Kuba wcale się z nimi nie zgadza. Ta sytuacja przypomina mi sytuację z Agnieszka Chylińska i Małgosia Foremniak. Pamiętamy pewne fakty zupełnie różnie. Jeśli postrzegałeś mnie, mój program, który był rozpędzony, przeszedł do T V N i miał duże powodzenie, jako konkurencję, że zaprosiłem Przemka Saleta do swojego programu. Bo się bałem twojego programu, to myślę, że powinieneś napisać w tej książce jedno ważne zdanie, narkoman nigdy nie będzie twoim lojalnym przyjacielem, podsumował Kuba Wojewódzki.